Poczekaj, już nagrywamy! Boże, Boże, nie jestem przygotowana! Czekaj, dziś program... Cześć w ogóle, kochani, to ja Eugenia! Do programu wziąłem swojego pieska Czapiego! A, świąteczny, poproszę czapkę moją! Świąteczną! Kurde, podaję się! To jest mój kochany piesek Czapi! A, leżeć! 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 Dobra. O czym dziś będziemy kręcić? O czym? No, no powiedz, powiedz! Co się wstydzisz? Powiedz! A, kurde, sama będę powiedzieć, sama powiem, bo ty coś się nie możesz wysłowić! Chyba masz coś w buzi! Dziś kręcimy! O, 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 a nie mogę!
Może wody.
No dalej! Na co czekasz? Sama sobie naleję, dawaj to! Jeszcze wylałam, cholera jasna, weź to stąd! Co jest? A! Te brudne kanapy i tak macie! I tak macie brudne kanapy! Proszę pija! Ej, dobra, co to ma być? Zabierajcie te ścieki stąd! Także dzisiaj nakręcamy opakowanie prezentów! Tak! Na prezent świąteczny można dać, można dać! A brylacik weźmy sobie! A! Na prezent świąteczny można dać takiego! A co to jest w ogóle? O, ja, ja to pokażę, co można dać na prezent, a nie jakiś durny mały! Poczekajcie, poczekajcie, kochani! No gdzie to jest, cholera jasna? Jeszcze poczekajcie chwileczkę. Kochanie? O, coś się, kurwa. A mam? Będzie to od razu lepiej wyglądało, ja to się znam. W końcu jestem perfekcyjna. Uwaga! Uwaga! O! Pięknie? Rękawiczki mogą być, ale brakuje najważniejszego! Co to jest? Poznajecie? Ten ostateczny, ten dziwny do codziennego życia! Nie da się przez niego żyć! O!
Nie mogę bez niego żyć. Wszędzie z tym chodzę. Normalnie jak idę na spacer z psem, bardzo mi się przydaje. Czy tu, czy tam. Także można wsadzić go do tego y, domeczku. To, o, o, o. Taka folia, nie żadne świecące, nie żadne, mają być symboliczne prezenty. Pakujemy. Tak. Czy dla chłopaka, czy dla dziewczyny się nada.
Kamień.
A, a, dobrze, kokardka, dobra. A, poczekajcie, jak głupio zapomniałam. Boże, Boże. Czekajcie, czekajcie. Dzisiaj mi się zdarzyła taka historia, słuchajcie. Szłam po drodze, no i natknęłam się na kamień i się wyjebałam przez niego. To właśnie jest szczęśliwy kamień. Wybiła sobie trzy zęby. O, o. Nie mogłam mówić przez nie. Tej wody potrzebowałam, także wyje, wyjebałam się przez niego i straciłam trzy zęby. To jest szczęśliwy kamień. Pamiętajcie, czy na maturę, czy, czy do łóżka, czy gdzie chcecie go zabrać, wszędzie wam przyniesie szczęście. Tylko zęby wybija. A, tak, dobrze. A, jeszcze założysz świąteczną czapkę. Co za tę czapkę? Czapkę świąteczną na koniec założę? Wesołych świąt!